Tematem najnowszej dyskusji użytkowników TikToka jest nagranie, na którym ich zdaniem Meghan Markle znów zrobiła coś nie tak. Zawsze chce być w centrum uwagi. Pojawienie się Meghan Markle w rodzinie królewskiej od początku budziło wiele emocji. Część osób od początku uważała, że amerykańska rozwódka nie nadaje się na żonę księcia, co wywołało nerwową atmosferę wśród royalsów. Zapewne narastałaby ona do dziś, gdyby nie to, że para zadecydowała o wystąpieniu z rodziny i przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych. Nie spodobało się to królewskim ekspertom, którzy uważali, że Meghan podstępnie realizuje swój plan i od samego początku chciała opuścić dwór. Pomimo napiętych stosunków cała rodzina spotkała się na uroczystościach pogrzebowej królowej Elżbiety drugiej, po których zaczęto pisać, że relacje między braćmi i ich żonami mogą zostać naprawione. Liczy na to ponoć sam król Karol trzeci, który w swoim gabinecie postawił nawet portret ślubny Meghan Markle i księcia Harry'ego. Część z internautów wciąż doszukuje się niezgodności w relacji Meghan Markle z Harrym. Na TikToku rekordy popularności bije obecnie nagranie będące kompilacją oficjalnych spotkań pary. Można na nich zobaczyć, że księżna zawsze chce iść przodem i jako pierwsza wita się z gośćmi, co nie jest zgodne z królewską etykietą. Oliwy do ognia dolały zdjęcia małżeństwa, na których Meghan jest na pierwszym planie, a książę Harry służy jej za tło. Internauci nie są zachwyceni zachowaniem Meghan, co postanowili okazać w opublikowanych pod krótkim filmikiem komentarzach. Zawsze chce być w centrum uwagi, nie ma pojęcia o etykiecie, brak jej klasy, robi to bardzo często, co z nią nie tak, żal mi go, jest w niej tak zakochany, że nie widzi, kim ona jest, grzmią w komentarzach internauci.